Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyczy wielu osób. O błędach, które często popełniają osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą. Nawet jeśli działacie na rynku od lat, warto zastanowić się, czy nie wpadliście w którąś z tych pułapek. Bo wiecie, doświadczenie nie zawsze chroni przed pewnymi nawykami, które mogą kosztować nas naprawdę sporo. Zacznijmy od pierwszego, bardzo częstego błędu – braku poduszki finansowej. To trochę jak jazda samochodem bez koła zapasowego. Wszystko jest w porządku, dopóki nie złapiemy gumy. Każda firma, nawet ta najbardziej stabilna, ma swoje lepsze i gorsze okresy. Sezonowość, zmiany na rynku, utrata kluczowego klienta, czy nawet pandemia. To wszystko może nagle zmniejszyć nasze przychody. A co się dzieje, gdy nie mamy zbudowanych rezerw? Zaczynamy się stresować, podejmujemy pochopne decyzje, akceptujemy niekorzystne warunki współpracy tylko po to, by załatać dziurę w budżecie. Niekiedy zmuszeni jesteśmy nawet do zaciągnięcia kredytów czy pożyczek na wysokich procentach, co tylko pogarsza sytuację. Jak temu zaradzić? Rozwiązanie jest proste, choć wymaga dyscypliny. Zacznijmy odkładać co miesiąc określoną kwotę, nawet jeśli będzie to 10% Waszych przychodów. Ta rezerwa powinna wystarczyć na co najmniej od 3 do 6 miesięcy prowadzenia firmy bez żadnych wpływów. Brzmi dużo? Może tak, ale pomyślcie o tym jako o inwestycji w spokojny sen. Drugim sposobem jest dywersyfikacja źródeł dochodu. Nie opierajcie całej działalności na jednym kliencie czy jednym produkcie. Szukajcie różnych kanałów, różnych grup odbiorców. Dzięki temu, jeśli jeden obszar zacznie przynosić mniejsze dochody, inne wciąż będą generować przychody. Przejdźmy do drugiego błędu – braku ewidencji godzin pracy. Znacie to uczucie, gdy pracujecie od rana do wieczora, a na koniec miesiąca zastanawiacie się, gdzie podział się cały ten czas i dlaczego zarobiliście mniej, niż się spodziewaliście? To właśnie skutek pracy na czuja. Problem polega na tym, że bez śledzenia czasu pracy nie jesteście w stanie określić, które projekty są dla Was opłacalne, a które zabierają nieproporcjonalnie dużo czasu w stosunku do wynagrodzenia. Możecie nieświadomie poświęcać godziny na działania, które przynoszą najmniejszy zwrot z inwestycji. Jak sobie z tym poradzić? Zacznijcie rejestrować czas pracy. I nie, nie musi to być jakoś skomplikowane. Wystarczy prosty system, który pomoże Wam zobaczyć, gdzie naprawdę ucieka Wasz czas. To pozwoli Wam zidentyfikować tak zwane czasowe wampiry. Zadania, które wysysają Wasz czas, a przynoszą niewielkie korzyści. W inEwi mamy narzędzia, które pomagają właśnie w takiej analizie. Możecie śledzić czas spędzony na poszczególnych projektach, a potem porównać go z przychodami. To jak mieć rentgenowskie spojrzenie na swoją działalność. Od razu widać, co warto kontynuować, a z czego lepiej może zrezygnować. Trzeci błąd, który pojawia się bardzo często. Nieodprowadzanie składek na dobrowolne ubezpieczenie chorobowe. Rozumiem pokusę. ZUS to duży wydatek, więc po co płacić jeszcze więcej za coś dobrowolnego? Problem pojawia się, gdy zachorujecie. Bez ubezpieczenia chorobowego nie dostaniecie zasiłku, a to oznacza, że podczas choroby zostajecie bez środków do życia. A co gorsza, nadal musicie płacić stałe składki ZUS. Wyobraźcie sobie, że łapiecie grypę, która wykańcza Was na 2 tygodnie. Nie pracujecie, nie zarabiacie, ale rachunki nie znikają. Albo co gorsza, przytrafia się Wam coś poważniejszego, co wyłącza Was z pracy na miesiące. Bez zabezpieczenia taka sytuacja może doprowadzić naprawdę do bankructwa.
Jak temu zaradzić? Możecie opłacać dobrowolną składkę chorobową. Tak, to dodatkowy koszt, ale zapewnia Wam spokój i bezpieczeństwo. Jeśli naprawdę nie chcecie płacić wyższych składek ZUS, rozważcie przynajmniej prywatne ubezpieczenie zdrowotne, które oferuje podobną ochronę. I wreszcie czwarty błąd – ignorowanie optymalizacji podatkowej. Wielu przedsiębiorców wybiera skalę podatkową przy zakładaniu działalności i nigdy nie weryfikuje, czy to faktycznie najkorzystniejsza opcja. A tymczasem przepisy się zmieniają, Wasza działalność ewoluuje i to, co było opłacalne na początku, może już nie być najlepszym wyborem. Czy zastanawialiście się kiedyś, czy ryczałt nie byłby dla Was korzystniejszy? A może IP Box, jeśli działacie w branży IT? Albo podatek liniowy, jeśli Wasze dochody przekraczają pewien próg. Każda z tych form opodatkowania ma swoje zalety i wady, ale bez analizy nigdy nie dowiecie się, która jest dla Was najlepsza. Jak sobie z tym poradzić? Zainwestujcie w konsultacje z doradcą podatkowym. Tak, to koszt, ale jeden dzień pracy specjalisty może zaoszczędzić Wam tysiące złotych rocznie na podatkach. To jedna z najlepszych inwestycji, jakie możecie zrobić jako przedsiębiorca. Doradca podatkowy pomoże Wam nie tylko wybrać najkorzystniejszą formę opodatkowania, ale także wskaże, jakie koszty możecie legalnie odliczać, jakie ulgi Wam przysługują i jak najlepiej zorganizować Wasze finanse, by płacić jak najmniej do Urzędu Skarbowego. Ale pamiętajcie, optymalizacja podatkowa to nie unikanie podatków. Chodzi o wykorzystanie istniejących przepisów w sposób, który jest najkorzystniejszy dla Waszej firmy, ale zawsze w granicach prawa. Podsumowując, prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej to nie tylko wolność i niezależność, ale też ogromna odpowiedzialność. Popełnianie tych czterech błędów może poważnie zagrozić stabilności Waszego biznesu, dlatego warto je wyeliminować jak najszybciej. Budujecie poduszkę finansową, śledzicie swój czas pracy, rozważacie ubezpieczenie chorobowe i regularnie konsultujecie się z doradcą podatkowym. Te proste kroki mogą uchronić Was przed wieloma problemami i sprawić, że Wasza działalność będzie nie tylko przynosić satysfakcję, ale też stabilne dochody. A teraz pytanie do Was. Który z tych błędów jest dla Was najbardziej rozpoznawalny? Czy macie jakieś swoje sposoby na radzenie sobie z tymi wyzwaniami? Dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.